Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Ja nazywam się Julianna, a dzisiaj mój pokój przejdzie ogromny glow up. Zmianę estetyki w moim pokoju planowałam w sumie od dosyć dawna, bo już parę tygodni temu moja ściana indie, e, którą Wam się można powiedzieć chwaliłam, e, przestała mi się podobać. Uznałam, że e, w moim pokoju jest za dużo stylu. W moim pokoju z jednej strony mamy styl indie, z drugiej strony styl boho, z kolejnej strony jeszcze styl glamour. W każdym razie jest u mnie bardzo dużo różnych styli, które trzeba przyznać, że się ze sobą gryzą. Dzisiaj moja ściana indie zniknie, a pojawią się na niej plakaty z Shein. Będę testowała projektor gwiazd Shein, e, będę pokazywała Wam różne dekoracje do pokoju i ogólnie ten film to jeden wielki haul zakupowy, bo będę Wam pokazywała również ramki, e, krzesło, e, fotel w sumie, który do mnie przyszedł, e, poduszki i wiele, wiele innych rzeczy. Dlatego zostawajcie do końca, bo ten film jest naprawdę, naprawdę mocny. Przejdziemy do tej takiej głównej tematyki filmu, to chciałabym Was zaprosić jeszcze raz na nutę mojego brata. Jeżeli już ją słyszeliście, to się bardzo cieszę. Ostatnio też sprawdzałam komentarze tej nuty i widziałam dwie osoby, które powiedziały, że są ode mnie, więc bardzo mi miło, że tam wchodzicie. Jeżeli Ty też tam wejdziesz, to możesz napisać, że jesteś ode mnie, będzie mi bardzo miło i mojemu bratu też, bo cieszymy się, że jest taki fajny rozruch na jego piosence. Do tego mam mojego własnego Discorda, na którym robi się całkiem fajne community, dlatego koniecznie wpadajcie, linka też macie w opisie. W ogóle to dziękuję Wam bardzo za wszystkie prace, które mi przesyłaliście. Są one naprawdę świetne, tutaj Wam się one wyświetlają. Dla niewtajemniczonych to są to prace widzów, którzy zrobili sobie D I Y z moich filmów. Do tego dostałam jeszcze jedno wideo, tak więc poświęćmy chwilę, aby je obejrzeć. Genialnie Wam wyszły, serio, e, świetnie, cieszę się, że z tych, z tych filmów korzystacie. A jakby ktoś też chciał, aby jego praca znalazła się w następnym filmie, to przesyłajcie mi na Instagrama Julianna Podłoga Bless. Parę miesięcy temu na moim kanale mogliście zobaczyć film, w którym dekoruję e, mój pokój, a w sumie to właśnie też glow-upuję mój pokój na działce. E, linka do niego też macie w opisie. E, I właśnie wtedy kupowałam poduszki. E, Poduszki, e, które miały stanowić no jednak większą część tego pokoju, robiły one dużą część tego pokoju. A że teraz tamte poduszki nie są przez nas używane, to mogliśmy je po prostu stamtąd zabrać. E, dlatego oto jest pierwsza poduszka. Mega fajne wzory z liśćmi. E, sklep to H and M, e, H and M Home. Naprawdę bardzo Wam polecam. E, wykonanie jest bardzo fajne. E, mamy takie dwie. I do tego jeszcze jedna poduszka. Jest ona też bardzo stylowa. W ogóle wtedy mieli świetną kolekcję na wakacje, bo to było w wakacje.
Dzień dobry. Widzicie, wszedł do, do nas towarzysz. E, I te poduszki świetnie będzie, będą się wpasowały w styl teraz mojego pokoju, bo już Wam mogę zdradzić, e, mój pokój będzie w stylu, <laughs> chciałam powiedzieć indie, bo już się do tego przyzwyczaiłam, ale w sumie to nie, bo to będzie bardziej styl boho. E, tutaj macie jakieś zdjęcia z Pinteresta, którymi się inspirowałam, można powiedzieć. E, dalej mam lustro. E, wiem, że zupełnie zmieniam w sumie tematykę od poduszek do lustra, no ale jak prze- przedstawiam Wam to, co kupiłam, no to Wam przedstawiam. E, tadam, lustro prezentuje się tak. E, niestety uznaliśmy już oczywiście po kupieniu tego lustra, że nie pasuje ono aż tak bardzo, e, jak myśleliśmy, że będzie pasowało, więc to lustro wymienimy na takie mniejsze i później Wam przedstawię konwencję tego lustra, jak będzie wyglądało to na ścianie. Teraz cofamy się w czasie, bo przywita się z Wami ja z przeszłości, która przedstawia Wam haul zakupowy z Shein. Właśnie przyszła mi paczka z Shein, bardzo, ale to bardzo się cieszę. E, czy... <laughs> Nie ma zapachu jakiegoś. <laughs> Tak jak, tak, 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 tak. Wszystko tak jak miało być. Mega to jest lekkie w sumie, tak to się prezentuje. Następnie mamy trzy plakaty. Wydają się one być niepogniecione, co jest mega fajne. Tutaj jeszcze jakieś tam ulotki i tak dalej. Aby się to jak najbardziej nie... nie zepsuło. Jezu, jak profesjonalnie. U niektórych ludzi to po prostu był tak wciśnięty plakat. Nie wiem, od czego to zależy, może mnie po prostu lubią. Ale okej, wszystko jest ładnie zabezpieczone. Może dlatego, że zapłaciłam te trzy złote więcej za... Co jest? Co? Co jest? Czemu to jest takie dziwne? Ej, wytyfy? Ej, wytyfy? Co jest? Co? Co to, co? Bo... Czekajcie, za chwilę... Widzicie, co to jest za materiał? I w ogóle jakby prezentuje się to tak, jest to taki materiał dosyć dziwny, ale mega pasuje do mojego pokoju, naprawdę. O tak! Zarąbiste, trzeba przyznać, jest piękne. Pierwszy plakat odpakowany jest ta, to jest to taka pani, a, piękne, piękne, serio, piękne. Nie pachnie jakoś źle. Nie wiem, co to za materiał, naprawdę nie mam pojęcia. Wow! Sztos. Naprawdę sztos. Ja mam różowe zasłony w pokoju, więc w sumie ten taki, a ten taki akcent różowy. Zasłoniłam rolety w moim pokoju i odpalałam już tą lampkę troszeczkę wcześniej, żeby sobie zobaczyć, jak ona chodzi, a teraz postaram się Wam to zaprezentować. Więc są tutaj trzy przyciski, jak widzicie, A, B i C. I na A jest taki motyw najbardziej zwyczajny, po prostu z takimi jakby lampkami LEDowymi ciepłymi. Dalej w B zmieniają się różne kolorki i jest, jest motyw tak zielony, niebieski, czerwony, tak, czerwony, zielony, niebieski, zielony, Jak widzicie, robi się z tego taki jakby fiolet. A jeżeli naciśniemy przycisk C, to kula nam zaczyna chodzić, wydaje ona lekki dźwięk, ale no jak widzicie, teraz postaram się nic nie mówić i chillujcie sobie razem z tym. Jak widzicie, efekt nie jest jeszcze taki duży, ponieważ nie jest aż tak bardzo ciemno, ale ta kula, powiedzmy, ją się powinno stawiać tak na środku pokoju i efekt jest serio kozak. Chciałabym jeszcze zaznaczyć, że kula kosztowała mnie około dwadzieścia trzy złote, więc jak na taki efekt i na taką cenę, kula jest świetna. Kiedy haul już obejrzeliście, mogę przejść do przedstawiania Wam e, tych obrazów już oprawionych. Pierwszy plakat e, w ramce, kolejny obraz i kolejny obraz. Tutaj co prawda muszę e, wyjąć ten plakat z ramki, ponieważ e, wcięło tu się czarne, te, czarne obramowanie, co nie jest takie ładne, dlatego będę musiała to za chwilę wyjąć i włożyć ponownie. Poza tym też do tamtego obrazu wkradł się jakiś włos niepożądany, dlatego też muszę ten plakat wyjąć i później jeszcze raz włożyć. Z hauli zakupowych na razie to tyle, teraz przechodzimy do ozdabiania pokoju. Czas na zmiany, moi drodzy. <laughs> I to takie dosyć kompletne zmiany. Wiele z Was pytało się mnie, czy na pewno ta masa macująca nie zostawia śladów na ścianie, dlatego tutaj Wam pokazuję, żeby nie było, że kłamię. Jak widzicie, jest takie coś, to od razu sobie o tutaj zmyję. O, w ten sposób i nie ma zupełnie nic. W tej szafce jest tak jakby pomieszanie z poplątaniem, dlatego szybka zmiana. Ach, od razu lepiej. Za moim biurkiem chciałabym powiesić taką chustę, więc jak widzicie, cały czas tak naprawdę jesteśmy w tej tematyce indie, ale już nie aż tak bardzo. W każdym razie, zanim ją powieszę, muszę ją jakoś wyprasować, czy zrobić coś po prostu, żeby ona była prosta. Zrobiłam, czy wyszło dobrze? Nie mi oceniać. Teraz muszę posprzątać biurko i będę wyjmowała statyw zza biurka i wreszcie w moim pokoju zrobi się więcej miejsca. Najlepszy moment, czyli wieszanie.
Teraz mój pokój wygląda po prostu genialnie, naprawdę nie mogę uwierzyć. Eee, obrazy prezentują się po prostu e, cudownie, są one tak równo zawieszone. Serio, e, bardzo się staraliśmy, aby one były równo. Te kwiatki muszę zdjąć, aczkolwiek pokój jest już prawie e, cały gotowy. E, dodatkowo jeszcze przed chwilą była, byłam w sklepie i wymieniłam to duże lusterko na <laughs> takie lusterko. Witamy. E, na takie lusterko mniejsze. E, jest ono e, w sumie ładniejsze. Będzie ono znajdowało się na tej ścianie. Jesteście gotowi na podsumowanie? Dziękuję Wam bardzo za zostanie do końca. Właśnie tak to się prezentuje wieczorem. Efekt jest naprawdę fajny. Pamiętajcie, że to było jedyne dwadzieścia trzy złote. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Następnego. Hej!